Od czasu do czasu, grając razem z moim kolegą Mr. Sniperem, napotykamy zbugowane modele postaci. Dziś chciałbym wam pokazać kilka najbardziej zabawnych bugów związanych z postaciami. Zacznijmy od tego niewidzialnego snajpera. To właśnie on rozśmieszył mnie najbardziej, gdy przeglądałam moje klipy z bugami, więc zaczynamy ten film duchem snajpera z gibusem. A tutaj, proszę państwa, jestem ja. Tak, tym razem to moja broń postanowiła zniknąć i strzelam z niczego. W Team Fortress 2 bronie czasami robią niespodzianki. Lewitują gdzieś nad głową, przyczepiają się do rąk, gdy nie powinno ich być w ogóle widać, albo nagle widać je wszystkie naraz, mimo że powinna być tylko jedna. I tak, to ja. Nie kombinowałam nic z ustawieniami, by wyglądać w ten sposób, to po prostu bug. Moim ulubionym przykładem tego typu bugów jest inżynier w toolboxie. Jak tylko go zobaczę, od razu robię klip. Zwróćcie uwagę na tę pyrkę. Ma na sobie cieplny ciąg, który powinien wyrzucać dym tylko podczas lotu, a z jakiegoś powodu animacja zwiesiła się na stojącej pyrce. Wygląda to naprawdę dziwnie. Szpieg to prawdziwy mistrz w bugowaniu broni, w szczególności tych, które ukradł przeciwnikom, za których się podszywa. Tu widzicie go w rękawicach grubego, tam z miotaczem ognia pyrki, a tu z karabinem snajperskim skradzionym snajperowi. Najczęściej można zauważyć bronie klas, za które szpieg podszywa się najczęściej. No i oczywiście Demoman bez nóg to klasyka. Gdy takiego widzę, to od razu wiem, że to szpieg. Szpieg to zdecydowanie najbardziej zbugowana klasa. Nawet nie pytajcie, co się dzieje z jego rękoma. A to? Zabicie przez chmurkę deszczu ze spawna? Najprawdopodobniej to efekt oblania skautowym wściekłym mlekiem, a strzelający to oczywiście gruby. Jakim cudem zabił mojego kolegę ze spawna, skoro sam był w tunelach? To już pozostaje zagadką. Na koniec medyk z koślawymi rękami. A jak u was? Widzieliście jakieś zabawne bugi związane z modelami postaci lub broni? Do zobaczenia w następnym filmie i pozdrawiam cieplutko.